Siemanko, jesteśmy na <laughs> Maryninie, oś 25 metrów. Robimy drilla DTF-u. Strzelamy to na początku, bez rozgrzewki. 5 do lewego boksa, 5 do prawego boksa. Wymiana magazynka od góry do dołu lub odwrotnie 1, 2 i 3. Idę po timer. Bo bez timera to wiesz.
Chujnie robota.
Płynie robota. Tak, zgadza się.
Bardzo ładnie.
Dziękuję. 13:40.
To zobaczmy na tarczy.
Kurwa, zajebiście ty. Strzelec gotów?
Ready. Jeden mis.
Aj, karamba. Dwa misy. Tu nie ma i tu. A nie, dobra, tu było.
Są.
Ale.
Tu są dwa.
A tu?
No tu nie ma.
Aj. Rozdziewiczamy. Nagrywasz? <laughs> Nagrywasz? Nagrywasz? Rozdziewiczamy strzelbę Maverick Mossberg 8.8 8.8.
Jeden mis.
Wiem, widziałem. Z racji, że przygotowujemy się do operacji Furia i zawodów lekkiej piechoty, zakupiłem sobie taką oto lunetkę Vict Optics. Podobno działa na palnej. Kolimator Vict Optics, przepraszam, Vector Optics Frenzy na promocji z AliExpress. Zamontowany offsetowo na górze lunety. Będziemy zerować kolimator na 30%, bo mi się nie chce.
Chodźmy sprawdzić. To oznacza, że trzeba przesunąć kolimator
W którąś stronę.
w którą stronę. Już po kalibracji Adrianek coś tam pokręcił. Ja nie wiem nigdy, w którą stronę mam kręcić, dlatego Adrian jest od kręcenia śmigłem. Strzelamy i zaraz będziemy wiedzieć, czy dobrze się kręci. Poradnik, jak nie ustawiać kolimatora. Panie,
Praktycznie środek strzelany z jednej ręki.
ja bym to zostawił. Oczywiście zasady bezpieczeństwa są zachowane na każdym naszym strzelaniu.
Jeszcze nikt nie zginął.
Tak, jeszcze nikt nie zginął.
Najważniejsze. I nie zginie.
Broń zawsze kierujemy w kierunku kulochwytu.
No.
Zrobimy sobie strzelanie z timerem. Ile to jest metrów? 25?
Pewnie tak.
Dobra. Dobra, panie. Broń oczywiście jest sprawdzona. Komora nabojowa pusta. Robimy manual. A więc tak, strzelamy. Strzelamy. Dwa z karabinu. Na dźwięk timera. Bam, bam. Przejście na pistolet. Bam, bam. Wymiana magazynka. Bam. Kontrola karabina. Wymiana. Bam.
Chyba proste.
Proste jak jebanie.
Niektórzy nie jebali, ale chyba rozumieją.
Chyba tak.
Jak na 3 metry skupienie, to całkiem nieźle.
A ile było strzałów? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. A gdzie jest szósty?
Może tu. No z tyłu takie same są.
To samo, tylko na gongu.
To samo, tylko na gongu.
I z 10 metrów więcej.
Nietrafione są.
Czyli jakieś 15 do celu.
Robisz na gongu?
Robię.
To zapierdalaj.
Co, timerek?
27:40 mój czas. Chyba. Strzelec gotów.
Gotów.
Wymiana. Dobrze.
Zamotałem się.
Bałeś się?
Nie, zamotałem się magazynkami.
A, zamotałeś się. Ćwiczę sobie w domu, strzelanie na sucho. 15 minut dziennie. Zobaczymy, jak to się przekłada na strzelanie na strzelnicy. Strzelanie z timerem. 5 szybkich strzałów do gonga. Odległość 7,5 metra. Mamy tutaj, co? Nie wiem, czy to jest 5.
No tutaj trafisz.
Na pewno, o to chodzi właśnie, żebym trafił. Dobra.
Chodzi o punkty lansu, a nie trafienie. No na 30%. Zobacz. No ja nie ćwiczę w domu, bo nie mam czasu.
On nie ćwiczy w domu, nie ma czasu, pracuje zdalnie.
No.
Odległość. Ileś tam? 5.
Gotów.
Strzelec gotów. Na 30%. 2... 3,71.
Też 30% i też 3 trafienia.
Dawaj.
No poprawił się.
Sprawdzamy czas. 3,59. Dobrze widać? Czas do pobicia 3,59. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Strzelec gotów.
6 kul, nie?
4,78. 6?
Chyba 6 było. Ale 5 trafione.
Nie umiemy liczyć. Miało być 5.
5 trafione, więc zaliczone.
Tak, zaliczamy, zaliczamy. Czas 4,78. 4,07. No skoro jeden nietrafiony, to wiesz. O kurwa, paluch w kadrze był. Szybkie streszczenie. Starego w dupę walenie. Dwa z karabinu z tej odległości. Wymiana taktyczna z odłożeniem magazynka do torby zrzutowej lub na miejsce puste w ładownicy. Na miejsce puste w kamizelce do ładownicy. Potem przejście na strzelbę. Dwa szybkie, wymiana. Doładowanie 2. Przejście na pistolet. Na 5 metrów. 2. Wymiana 2. No to kurwa jedziemy.
To kurwa idziemy. No.
No to kurwa jedziemy. Wymiana taktyczna.
Bardzo ładnie. Tylko magazynki wypierdolone na ziemię, jeden i drugi.
Kurwa, zapomniałem, zapomniałem.
Gotów. Lepiej, ale się zajebałem trochę, bo znów magazynek wyrzuciłem. Drugie podejście. Pamiętamy o magazynkach. Shooter ready?
Ready? O kurwa. Kurwa, wypadł mi ten.
Kurwa, magazynek. Ile?
Czas 29:34. Dobra, teraz trochę pump action. Drill Terminator, czyli walimy na pałę. Aż się przewali ten gong spadnie i wtedy jest zaliczony.
Gong.
Pierwszy raz ze strzelbą.
Dlatego misy mam, ty.
No ale papiery są najważniejsze. No to ready. Go. Może być.
Ale nic nie trafiłem. Pip.
Tak. Zostało trochę pieniędzy. Trzeba się ich pozbyć. Gotów?
Gotów.
Też dwa misy.
Gotów?
Gotów.
9,97. Pakujemy się.
Koniec imprezy.
Nie ma takiego bicia. Co ty tak kurwa masz robić, co?